Cześć, witam Was na kanale Opolskiego Centrum Szkolenia Kierowców STRAŻAK. W tym filmie opowiemy sobie o czynnościach kontrolno-obsługowych na kategorię A na naszej Yamasze M T zero siedem. Naszym zadaniem jest sprawdzenie jednego płynu i jednego światła ówcześnie wylosowanego przez system egzaminacyjny, a dodatkowo zawsze stan i naciąg łańcucha. Co ważne, jeżeli chodzi o płyny i łańcuch, nie tyle fizycznie je sprawdzamy, co opowiadamy dokładnie, gdzie i jak się je sprawdza. Pierwszym elementem, jaki możemy wylosować, jest sprawdzenie poziomu oleju silnikowego. W tym przypadku musimy powiedzieć, że motocykl musi stać na równej poziomej nawierzchni, być wypionowany, a silnik motocyklu musi chwilę odstać po wyłączeniu. Poziom oleju sprawdzamy w okienku rewizyjnym, który znajduje się pod silnikiem bezpośrednio w tym miejscu. Poziom oleju powinien znajdować się między wartością minimum a maksimum. Kolejnym elementem możliwym do sprawdzenia jest sprawdzenie poziomu płynu chłodniczego. W tym przypadku musimy spełniać te same trzy warunki, co w przypadku oleju silnikowego. Czyli motocykl ma być wypionowany, stać na równej poziomej nawierzchni, a silnik po wyłączeniu musi chwilę odstać. Poziom płynu sprawdzamy w okienku rewizyjnym, który znajduje się w tym miejscu. Poziom płynu powinien znajdować się między wartością minimum a maksimum. Kolejnym elementem, który możemy wylosować, jest sprawdzenie poziomu płynu hamulcowego. W tym przypadku mamy dwa płyny. Płyn hamulca przedniego znajduje się na kierownicy i jego poziom powinien znajdować się powyżej wartości minimum. Zbiornik płynu hamulcowego tylnego znajduje się pod siedzeniem kierowcy i w tym przypadku poziom ma być między minimum a maksimum. W przypadku sprawdzania poziomu płynów hamulcowych motocykl musi stać na równej poziomej nawierzchni i być wypionowany. Kolejnym elementem do wylosowania jest sprawdzenie działania sygnału dźwiękowego. W tym przypadku musimy włączyć stacyjkę, uprzedzić, że będziemy sprawdzać sygnał dźwiękowy i trąbnąć. Uwaga, sprawdzam sygnał dźwiękowy. Działa. Teraz przejdziemy do sprawdzania świateł. Zaczynając od światła pozycyjnego, które włącza się automatycznie w momencie, w którym włączymy stacyjkę. Pamiętajmy, że światła pozycyjne są z przodu i z tyłu pojazdu, a automatycznie wraz z włączeniem świateł pozycyjnych włącza się podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Kolejnym światłem, który możemy wylosować, jest sprawdzenie działania światła hamowania stop. W tym przypadku musimy mieć włączoną stacyjkę i sprawdzamy zarówno działanie światła hamulca przedniego, jak i hamulca tylnego.
Kolejnymi światłami, które możemy sprawdzić, są kierunkowskazy. W tym przypadku zawsze sprawdzamy obydwa. Kolejno możemy sprawdzić działanie świateł awaryjnych. Kolejne światła, które możemy wylosować, to światła mijania. W tym przypadku światła mijania włączają się automatycznie, gdy włączymy silnik. Ostatnim światłem, jakie możemy wylosować, to światła drogowe. W tym przypadku musimy mieć włączone światła mijania, więc musimy włączyć silnik i przełączyć na przełączniku światła drogowe. Ostatnim elementem, jaki nam został, jest sprawdzenie stanu i naciągu łańcucha. W tym przypadku łańcuch ma być czysty, nasmarowany i bez widocznych uszkodzeń mechanicznych. Naciąg łańcucha sprawdzamy na środku pomiędzy dwoma zębatkami, unosząc dolną część łańcucha mniej więcej w tym miejscu maksymalnie do góry. I luz ma być zgodny z zaleceniami producenta lub z instrukcją obsługi.